Siemaneczko, znowu jestem na rybach. Tym razem liczymy na cud. Woda ponad 500 hektarów. Jak uda się jedną rybę złowić, to naprawdę będę zadowolony. Zresztą zobaczcie, co tutaj się wyprawia. Możesz pokazać. Także jak coś się ma dziać, to tylko w nocy. Jest godzina, nie wiem, która jest, 17 może. Dopiero przyjechaliśmy, rozłożyliśmy się. A więc tak, jesteśmy na Domaniowie dzisiaj.
O.
Przyjechaliśmy sobie na nockę szybką. No niestety łowimy tylko na dwie wędki, bo Marcin jeszcze nie opłacił karty, ale może kiedyś opłaci. <laughs> Także robi teraz obiadek. Na obiad będzie zupa dyniowa i podpraża teraz chyba słonecznika. Już wędeczki zostały wywiezione na 50 metr, bo dalej nie wywozimy, bo nie ma sensu wywozić.
Papka dyniowa na kurczaku, na dyni i na warzywkach. Tak zwana zupa krem dyniowa. Tylko trochę pikantna wyszła.
Akurat pikantną to ja lubię bardzo. No dobrze.
Zupa musi być gorąca. Pali w twarz. Tam masz kawę.
Także smacznej kawusi. Wszystkim życzę.
Bez mleczka dzisiaj. Chyba mocniejsza.
No dobra, ja lubię mocne rzeczy.
O, po kleksiku.
Widać, że prosto samochód stoi.
A, no, jak cholera, nie?
Panie droniarzu, widzisz pan coś tam? Czekaj, to jest włączone?
Co?
Masz włączone, włączone, włączone.
O, to będzie widać.
Włączone, tak.
Raz, raz, tak samo obydwa.
I raz, dwa, trzy, to jest próba mikrofonu. Raz, dwa, trzy. Dzień dobry. Cześć i czołem. Pytacie, skąd się wziąłem. Jestem wesoły Romek. Chodź, chodź Karzełku do mnie.
Da, ja to jak karzełek jestem teraz.
No to co, witamy ponownie. Czekamy na rybę cały czas. Także Marcin dzisiaj wybrał piękny zbiornik, 500 hektarów. Szybką, szybką nockę zrobimy. No nie dawaliśmy dużo towaru, wywiezione są dwie wędki. Tak naprawdę na dosyć spore przynęty. No i zobaczymy, co to z tego wyjdzie, czy w ogóle coś wyjdzie. Dużo nie sypałem, żeby tam ta ryba mogła znaleźć sobie kuleczkę. Zobaczymy, jak się sprawują moje mikrofoniki. Tym razem jesteśmy bez mikrofonu, tylko mamy mikroporty.
Zapięte.
Lubisz takie gadżeciarskie opisy? <laughs>
Gadżeciarskie opisy. Przed chwilą patrzyłem, ile będą. No ale zimno się robi, a my mamy jeden śpiwór.
Zimno się robi.
Marcin śpi z przodu.
Ja za kierownicą śpię.
Marcin będzie spał z przodu, ja będę spał za nim.
<laughs> Nie, to ja tak się odwrócę. Nie, kratka w samochodzie, także nie dostanie się. Komary zaczynają ciąć. Nie no, myślę, że coś weźmie.
<laughs> No, bądźmy dobrej myśli.
No masz, o tam coś pływa. Woda.
No, ale woda nam się uspokoiła, panowie ze skuterów wodnych przestali.
No trochę chyba już im za zimno, tak padnie.
Tak, już trochę zimno, więc przestali już jeździć, pływać.
No.
No i co?
Czekamy na rybkę.
Czekamy na rybkę.
Zjemy sobie kolacyjkę.
Tak, próbuję Marcina tak naprawdę zarazić karpiarstwem, tylko że on zamiast jechać ze mną na karpie, połowić duże karpie na komercji, to on wybiera PZW. No, czyli nie połowi. <laughs>
<laughs> Nie, dzisiaj już ostatni raz jestem, niestety praca, nie da rady.
Tak, ostatni raz już jest.
No. To i tak, że dał się namówić, żebyśmy dzisiaj przyjechali, bo trochę miałem luzu.
Ale przynajmniej tak, przynajmniej Marcin nauczy się latać dronem, bo przy mnie po prostu pobija rekordy.
Tak, odległości.
Bo normalnie Marcin latał na 20 metrów,
Na 200 metrów.
<laughs> a teraz zwiększył trochę zasięg.
No, nie, no tyle, na lata na tyle, na ile muszę.
No.
Nie, nad wodą się lata nie baczy. Jest zawsze ryzyko.
Jest ryzyko, jest zabawa.
Że jak się ta, no, jak spadnie, trzeba będzie nurka.
No myślę, że ponurkowałby tutaj akurat przy 4 czy 5 metrach, to myślę, że na pewno by do dna by doleciał. Szybko.
Nie, myślę, że chyba ja wiem, tak szybko. 5 metrów plastik.
No.
Ile on ma?
Ja myślę, że on by pływał po wierzchu, jakby zatonął.
To jest 600 gram. Nie, nie pływałby, nie. Poszedłby na, znaczy powoli, ale by poszedł na dno.
No, może by nie poszedł.
Proszę.
Ale jak ładnie jesteś, ładnie to oświetlone, nie?
Nie, bo...
Zobacz, tym rigiem, nie?
No nie, spoko, spoko jest.
No i co, czekamy na rybki. Akurat nie wiem, czy z tej wyprawy będzie film, bo no tak trochę nie wypada, żeby filmy robić bez ryb.
Jest, no ale są wędki, nie? No nie zawsze jest ryba, ryba też jest czasem cwana, się nie daje złapać. Ważne, że się próbuje.
Dokładnie. Także tak, czekamy, czekamy i czekamy.
I czekamy, dobra.
I zaraz pójdziemy spać i wstaniemy rano.
Jakie zaraz jest ledwo późniejsze popołudnie.
Która jest 20?
Pierwsza, 20:52, no to mówię, późniejsze popołudnie.
A, 20:52, no to już jest 21, no to już...
No to co?
No to ja zamówiłem branie na 19.
A którego dnia?
No, w czwartek.
A, w czwartek, no to dzisiaj mamy niedzielę.
No to no, musimy poczekać 4 dni.
<laughs> Dobra, to na razie.
No, dobra, to na razie. Ciekaw jestem, czy w ogóle coś stąd... <clears throat> Także tak, panie i panowie, Wyłączamy nagrywanie. Także nagrywanie po reklamie. <laughs>
Jeden. I drugi.
Robimy sobie kotleciki. Godzina nie wiem, która jest, 12.
Jaka 12? 22:42 dopiero.
Dobra.
Zaczynamy wieczór.
Ujęcia z droną myślisz, że wyjdą ładne?
Nie wiem, zobaczymy.
Mieliśmy małą kraksę.
Jak się po ciemku lata, tak jest.
Ale już wszystko dobrze.
Smaży się.
Mamy dwa ringi. Tu mamy jeden, a tu mamy drugi. A tu mamy kaszę, to jest kuskus.
Nie, jak lana.
No i co? I siedzimy, czekamy na branie.
A może to podlać trochę oleju?
To powinno być gotowe z Mariuszem. Dzisiejszy sponsorem dzisiejszego programu jest nasza spiżarnia z Biedronki. Proszę bardzo, Michał zrobiona. Dobra mordeczki, zbieram się szybko do domu, bo tu nie mamy za bardzo czasu. Także pozdrawiam wszystkich, zapraszam do subskrypcji, dziękuję wam, że jesteście, trzymajcie się, narka. Jeszcze ostatni raz z Marcinem.
Na razie, nie udało się.
Także nie udało się złowić nic, więc tu jest za ciężki zbiornik, żeby tak od razu przyjechać i połowić. Chyba że na metodę. Zamykać. To zaczekaj, ja pójdę tam i stamtąd będę szedł.
Tutaj teraz.
Aha.
Siemaneczko. <laughs> Siemaneczko. <laughs> Znowu jesteśmy nad wodą. Nie no, może gdzieś indziej, bo tutaj jestem w słońcu, będzie źle.